Jeszcze cztery miesiące temu wydawało się, że Faza i Baza to nowy rozdział polskiego YouTube'a. Następny ogromny projekt Friza, który będzie bił jakieś powalone rekordy. Ale po czterech miesiącach możemy zobaczyć największy spadek wyświetleń w historii ze wszystkich kanałów Friza. Mówimy o tak dużym spadku, że ich zarobki z reklam na YouTube spadły czterokrotnie. W tym filmie pokażę Ci, ile dziś zarabiają te kanały w porównaniu do początku, według słów Friza. Dlaczego zainteresowanie Fazą i Bazą tak mocno spadło? I czy Karolowi w ogóle się to spina? Faza i Baza to najnowsze projekty Friza. Baza to kanał skierowany do młodszej widowni, typowa family friendly ekipka. A Faza to dynamiczny format rozrywkowy skierowany do starszych odbiorców. Tak pisze na stronie Ekipa Holding. Obie ekipy zostały stworzone po trzeciej edycji programu Twoje pięć minut.
Moi drodzy, zaczynamy castingi do Twoje pięć minut trzy, dawajcie!
Programu, gdzie z setek uczestników wyłoniono młodych, ambitnych influencerów. Przyszłe gwiazdy, które miały przejąć polski YouTube. Spoiler, nie zrobiły tego. Przynajmniej na razie. Friz zainwestował w cały projekt cztery i pół miliona złotych. Castingi, produkcja, kontrakty, montaż i marketing. Wszystko dopięte jak w profesjonalnej korporacji. Bo tak trzeba nazwać ekipę Holding. To po prostu firma tworząca nowe minionki Friza. Albo jak mówił Mini Majk, roboli, pracowników, robotników. Oba te projekty ruszyły pierwszego lipca i oba mają nagrywać całoroczne daily. trzysta sześćdziesiąt pięć dni i trzysta sześćdziesiąt pięć filmów. Ogromne wyzwanie, ogromne koszta i ogromnie dużo pracy, za którą oczywiście chcesz dostać pieniądze. Ale czy to teraz się w ogóle spina? Podsumowałem wszystkie długie filmy z obydwu kanałów w pierwszym miesiącu działania i porównamy to do dzisiaj. Baza zrobiła czternaście i pół miliona wyświetleń w miesiąc, a Faza jeszcze więcej, dwadzieścia pięć milionów wyświetleń. To są wyświetlenia, o których dziewięćdziesiąt dziewięć procent youtuberów na świecie może tylko pomarzyć. Serio, mówimy tu o setkach tysięcy złotych z reklam. Ale o pieniądzach zaraz pogadamy. Od tego czasu minęły cztery miesiące. I jak to wygląda teraz? Wyświetlenia bazy spadły o pięćdziesiąt pięć procent, z czternastu i pół miliona do sześciu i pół miliona. U Fazy jest jeszcze gorzej. Z dwudziestu pięciu milionów wyświetleń na sześć milionów. To siedemdziesięciosześcioprocentowy spadek. Ale dlaczego tak jest? Jest kilka powodów według mnie. Powód pierwszy? Nasycenie rynku. Na polskim YouTubie jest po prostu już za dużo ekip i tego samego kontentu. Mieliśmy ekipę, Team X, Genzie, Teenz, Bungie, Dress Code, a teraz mamy bazę i fazę. I pewnie znalazłoby się jeszcze kilka innych ekip, które wyglądałyby bardzo podobnie. Każdy z tych projektów obiecywał nową jakość i wprowadzał nowe twarze na YouTube. Kiedy YouTube był jeszcze nienasycony i zyskiwał cały czas widzów, to działało. Ale dziś z samej ekipy mamy kilkudziesięciu influencerów pod nimi, a każdy z nich robi prawie taki sam content dla tego samego widza. Te same wyzwania, te same pomysły na film, ten sam humor i te same przerysowane emocje.
Losujemy, jaki kolor jemy przez cały dzień! Dobra.
Jezu, czarny! Ale fart! Biały!
W dzisiejszym odcinku przez cały dzień będziemy jedli jedzenie tylko i wyłącznie w wylosowanym przez nas kolorze.
I dzisiaj przez cały dzień będziemy jedli jedzenie o jednym kolorze.
Dobra, musiałem to dograć. Wpiszcie sobie w YouTube jakikolwiek film bazy czy fazy i nagle macie kilkanaście takich samych filmów. Oczywiście wszyscy mieli ten sam pomysł. To nie jest kopia kopii. Średnio widz spędza na YouTube czterdzieści osiem minut dziennie. Więc tak naprawdę to czas na poglądanie dwóch filmów. sześć lat temu wybór był prosty. Albo Ekipa, albo Team X. A dziś widz ma do wyboru znacznie więcej kontentu. Setki kanałów, te same formaty, codzienne vlogi, kolejne wyzwania i ten sam rodzaj kontentu powielany milion razy.
Faza, Baza, Genzie, Shortsy i TikToki. I jeszcze inne grupki. Wszystko to konkuruje o te same rekomendacje i o tych samych widzów. Dodatkowo pracownicy Friza mają też często własne kanały. I nagle z całego takiego uniwersum masz pięćdziesiąt osób, które tworzy filmy, pracując nad kontentem skierowanym do tej samej grupy odbiorczej, która jest skończona. A jeszcze na to wszystko mamy TikToka, który ukradł znaczną część tortu, zwanego zainteresowaniem od młodego widza. Po prostu nie da się oglądać wszystkiego. Nie da się emocjonować tym samym, tylko w innym kolorze. Widzowie są po prostu zmęczeni. Zmęczeni tym samym daniem.
Dom, w którym będziemy mieszkać przez cały rok!
Dawajcie!
Masz to pięknie! Ale kozak! Nie spodziewałam się, że to będzie tak wyglądać.
I tu nawet nie chodzi o to, czy te filmy są słabe, czy identyczne. Chodzi o to, że smakują tak samo. To kolejna kopia kopii i ludzie zaczynają to widzieć. Tak w ogóle to jestem Oskee. Jeśli docenisz taką analizę i chcesz więcej filmów z kulisów polskiego YouTube'a i zagranicznego, zostaw suba. To nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. Drugi mniejszy powód to coś, co roboczo nazwałem taśma produkcyjna Friza. Friz od lat ma jeden genialny pomysł, który działał. Produkować influencerów. To on stworzył Przemka Pro, Hajhanie i cały Genzie. Obecnie najpopularniejszą w Polsce grupę influencerów. I właśnie oni wyszli też z pierwszego programu Twoje pięć minut, cztery lata temu. Tylko ile można tworzyć nowych ludzi do tego samego kontentu dla tej samej grupy odbiorczej? Twoje pięć minut Friza to był jego castingowy kombajn. Ze setek młodych ludzi wybierali tych, którzy mieli największy potencjał na nowego, dobrego minionka Friza. Mieli energię, wygląd, charyzmę i osobowość. Ale to nie byli twórcy z własną wizją. Minionki za to były gotowe realizować nawet najbardziej absurdalne pomysły, byle tylko powstał wiralowy film. Według wielu widzów brakuje im własnego zdania i autentyczności, emocji. Zamiast spontaniczności widać wymuszone reakcje i przesadny entuzjazm.
Ja pierdolę, kurwa. Ja rozumiem udawane reakcje, ale to jest kurwa przesada. To jest kurwa przesada, dziewczynko, nie wiem, ile masz lat, może to się źle zestarzeje, co powiem, ale kurwa ewidentnie pomyliłaś platformy.
Niektórzy twierdzą też, że dla rozpoznawalności i sympatii Friza są w stanie zrobić niemal wszystko. To po prostu są wykonawcy gotowego przepisu. Z góry ustalony plan, tematy filmów, scenariusze, miniaturki i tytuły. Wszystko po to, żeby nie myśleli, tylko działali. I mamy tego przykłady na filmach.
Chyba od tyłu.
Nie, jednak to mnie przerasta, żeby patrzeć.
Ej, dobra!
I to działało przez chwilę. Bo kiedy masz wszystko, markę za sobą, ktoś cię promuje, dynamiczny montaż i muzykę, to przyjdą pierwsze miliony wyświetleń. Ale czy da się to utrzymać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku?
Nie wiem, choć się domyślam.
Bo widz zaczyna dostrzegać coś dziwnego. Każda reakcja wygląda tak samo. Każdy krzyk brzmi identycznie. Każdy film to trochę kopia poprzedniego. W końcu skąd się wzięła ta nazwa Minionki Friza? Trzeci powód? Wiek widza i dorastanie widowni. Wszyscy się starzejemy. Widzowie ekipy także. Dwunastolatkowie, którzy sześć lat temu oglądali ekipę, dzisiaj mają osiemnaście lat i content fazy i bazy po prostu do nich nie trafia. To już nie są dzieci, które czekają na filmik wystrzelimy karła z procy.
trzy, dwa, jeden.
albo skakaniem do basenu pełnego kulek. To ludzie, którzy mają studia, pracę i inne priorytety. Wiadomo, przychodzi nowa widownia, ale już nie jest tak liczna jak kiedyś, jak ta pierwsza fala widzów ekipy. Dodatkowo kiedyś to wszystko było świeże, unikalne. A teraz mamy więcej filmów, influencerów i wszystko to się rozmywa. Dla tej widowni z kiedyś obecne filmy są nie do pooglądania. Po prostu są dziecinne. Sam dla researchu do tego filmu pooglądałem kilka filmów Fazy i Bazy i po prostu nie mogłem. Po prostu nie mogłem. Cringe i żenada zjadały mnie od środka. Kilka razy musiałem rozchodzić te filmy po pokoju. Naprawdę. To po prostu nie jest mój content. Nie dlatego, że są złe. Po prostu dorastasz i nie interesuje cię to samo, co kilka lat temu. Muszę też napomknąć o czasie, kiedy kanały wystartowały. Czyli początek wakacji, więc młodsza widownia ma więcej czasu na oglądanie YouTube'a. Teraz mamy październik, więc jest szkoła i mniej czasu na YouTube. Ale ogólnie dorastanie i zmienianie kontentu dla widza, żeby ci nie uciekł, to cykl YouTube'a, który nigdy się nie skończy. Dobra, teraz czas na temat pieniędzy. Wróćmy do tego spadku wyświetleń i ile te kanały zarabiały. Friz wydał na stworzenie Twoje pięć minut i obu ekip ponad cztery i pół miliona złotych. To inwestycja, która miała się zwrócić w wyświetleniach, AdSensie i sponsorach. Friz w podcaście Grzmot ujawnił, że Genzie, który produkuje taki sam content z taką samą długością filmów, zarabia osiemnaście pięćdziesiąt na tysiąc wyświetleń.
Macie stawki, jak macie ten family friendly content za tysiąc wyświetleń, tak już na, na rękę. osiemnaście, osiemnaście pięćdziesiąt C P M-a? To nie tak dużo, tak szczerze.
Więc spokojnie możemy założyć, że Faza i Baza zarabiają tyle samo. Więc policzmy to. Faza w pierwszym miesiącu zrobiła dwadzieścia pięć milionów wyświetleń. Podzielimy to przez tysiąc razy osiemnaście i pół, co daje nam około czterystu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Baza zrobiła czternaście i pół miliona wyświetleń, co daje nam około dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Naprawdę dobra kasa. Przy takich viewsach wszystko się tam spinało. Na pewno. I już nawet nie licząc żadnych deali sponsorowanych. Ale dziś przy sześciu milionach wyświetleń miesięcznie Baza zarabia sto dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, a Faza sto jedenaście tysięcy złotych miesięcznie. To ogromny spadek zarobków. Naprawdę jest duża różnica, czy dostaniesz cztery tysiące sześćset złotych do ręki, czy tysiąc sto. Za cztery tysiące sześćset kupisz tysiąc trzysta lodów ekipy, za tysiąc sto trzysta trzydzieści. A to wszystko przy kosztach produkcji sięgających dziesiątek tysięcy, jak nie setek tysięcy złotych miesięcznie. Bo wiecie, to nie są vlogerzy z telefonami. To ekipy produkcyjne z montażystami, operatorami, scenarzystami i menedżerami. Według słów głównego montażysty Friza, nad filmami tylko Fazy pracuje pięciu montażystów. Każdy montażysta na jeden film poświęca od dziesięciu do czterdziestu godzin.
Ja ci powiem, ja, ja miałem filmy, które zmontowałem w dziesięć godzin.
A ja tylko powiem jedną rzecz, Kamil robi szybko i dobrze.
A mia- miałem to filmy, które montowałem prawie czterdzieści.
Średnio dwadzieścia pięć godzin na film. W tym samym filmie powiedział, że dobry montażysta na YouTube zarabia dziesięć tysięcy złotych na rękę.
Na przykład dychę za etat.
Czyli pięciu takich montażystów, to sama ich wypłata, nie licząc kosztów pracownika, to pięćdziesiąt tysięcy złotych. Frizowskie minionki też raczej dostają wypłatę normalnie miesiąc w miesiąc, więc też kosztują. Masz dodatkowo do tego menadżerów, operatorów i kamery. Dodatkowo te wynajmowane domy, które też pewnie kosztują kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie. Oczywiście nie jestem w stanie określić, ile te kanały i osoby dostały z deali sponsorowanych. To mogą być naprawdę różne kwoty. Jeden dostaje dziesięć tysięcy, drugi pięćdziesiąt tysięcy, a niektórzy nawet po sto.
I więcej. A nie chcę po prostu strzelać, bo byłoby to głupie. Więc liczę to, co możemy policzyć. A tak w ogóle, drogi widzu, jak ty to widzisz? Czy Faza i Baza skończą jak stara ekipa? Napisz w komentarzu, a ja na wszystkie odpowiem. Dobra, ale teraz tak szczerze, czy sześć milionów wyświetleń w miesiącu to mało? No nie jest to mało. dziewięćdziesiąt procent filmów na YouTube nie dobija nawet do jednego tysiąca wyświetleń. Tylko siedem promili filmów na całym YouTubie ma takie wyświetlenia jak te dwa kanały. Żeby szczerze powiedzieć o ich upadku, musi przelecieć więcej czasu, bo na razie to tylko pierwsze cztery miesiące tych projektów, ale spadki są zauważalne. A Friz jest totalnym królem polskiego YouTube'a i mega rozgarniętą biznesową osobą. Więc myślę, że ma dużą szansę wyprowadzić te kanały na rentowną drogę. Jeśli chcesz więcej takich filmów, albo chcesz, żebym o kimś nagrał film, zostaw komentarz. Oskee, subskrybuj, trzymajcie się.